Cip, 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 Godzilla, cip, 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 cip. Jakaś katastrofa sprzed lat, bla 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 bla, jakiś nie do końca szalony naukowiec, bla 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 bla, jakiś amerykański wojak, który tęskni za rodziną, potwory, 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 a raczej ucho potwora, ręka potwora, sylwetka potwora z oddali. W filmie torturowana jest plejada aktorów dobrych lub uważanych za dobrych. Bryan Cranston, Aaron Taylor-Johnson, Juliette Binoche, Elizabeth Olsen czy Sally Hawkins. Wszyscy dostali do zagrania kompletnie nieinteresujące postaci i swoją grą dostosowali się do oczekiwań zawartych w scenariuszu. Dobrze, że chociaż niektóre sceny rozwałki, a raczej krajobrazów po bitwie, wypadają efektownie. Godzilla to nie Znaki, to nie film grozy, w którym pokazać potwora mniej znaczy pokazać potwora lepiej. Reżyser ukrywa swój największy atut. Podgląda Godzillę przez palce, wstydliwie, ze strachem, jakby oglądał gazetki znalezione w szafie ojca. Pokazuje go zaledwie kilka razy w całym filmie i zawsze zaraz robi cięcie. Normalnie nie byłoby to jeszcze takie złe. Mielibyśmy ludzkie postaci, o które możemy się troszczyć, ale w tym filmie nie chce się oglądać żadnego z ludzi. Już lepiej obejrzeć animowaną Godzillę. Rok temu męczono mnie groteskowym i zbyt mało widowiskowym Pacific Rim, a teraz wytwórnia idzie za ciosem, wyciąga dwa potworki z tamtego filmu, dorzuca zmutowanego wojowniczego żółwia ninja i przechrzciwszy go na Godzillę, voila! W przyszłym roku pewnie spodziewać się możemy crossovera Pacific Rim vs Godzilla, ale tego to już nie zdzierżę. A teraz czas na nasz cotygodniowy konkurs. Dla 5 osób mam ważne do końca lipca elektroniczne bilety na dowolny seans do dowolnego kina Helios. Szczegóły i lista wszystkich kin w opisie tego filmu na YouTubie. Aby wygrać, musicie zasubskrybować na YouTubie To Jest Kino oraz kanał naszego partnera Heliosa, jeśli oglądacie mnie na YouTubie, szybkie ułatwienie, i odpowiedzieć na dwa pytania. Pytanie pierwsze: jaka aktorka wcieliła się w Dianę w jej zeszłorocznej biografii? Jakby co, na pewno możecie odszukać moją recenzję Diany. Pytanie drugie: gdyby w kolejnej części Godzilla miała siać zniszczenie w jakimś polskim mieście, to jakie miasto byście typowali i dlaczego? Odpowiedzi nadsyłajcie do wtorku 20 maja na adres tojestkinovideo@gmail.com, do odpowiedzi dołączając swoją YouTube'ową nazwę użytkownika. Powodzenia i miłego seansu!